Witajcie! Chciałabym dzisiaj przedstawić Wam czarną rzepę, zwaną też czarną rzodkwią. Czarna rzepa ma bardzo wiele walorów odżywczych i leczniczych. Jest prawdziwą bombą witaminową. Działa żółciopędnie, przeciwbakteryjnie, pomaga przy kaszlu, przy zapaleniu górnych dróg oddechowych i nerwobólach. Działa również przeciwbólowo, no i zawiera w sobie potas, żelazo, magnez, cynk i wapń. Czarna rzepa jest w smaku dosyć ostra, więc warto potraktować ją jako zdrowy dodatek, na przykład do surówek. Można też na niej robić nalewki. Obieramy ją tak jak białą rzodkiew z czarnej skórki. Pod czarną skórką ukrywa się biały miąższ. Moi drodzy, zapraszam Was na mój blog ankagotuje.pl i zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Smacznego!